Pamiętajcie, że jednocześnie miały miejsce dwa procesy. Proces odradzania się państwowości polskiej, polskich struktur władzy, no i jednocześnie trwała walka na wielu frontach o granice Polski. Działaliśmy wtedy bardzo szybko. Już w styczniu 1919 roku miały miejsce pierwsze wybory do Sejmu Ustawodawczego. Pierwsze demokratyczne, pięcioprzymiotnikowe wybory do Sejmu Ustawodawczego z powszechnym prawem wyborczym. Przypominam, że w 1918 roku dekretem naczelnika państwa równouprawnione w Polsce zostały również kobiety. Jakie partie startowały w wyborach i jakie partie stanowiły no, ten główny obóz polityczny Polski międzywojennej? Wybory w 1919 roku wygrała Endecja, czyli obóz narodowy. Nazwa Endecja jest to nazwa potoczna od dwóch pierwszych liter określenia narodowej demokracji, ale oficjalna nazwa tej partii w 1918 roku brzmiała Związek Ludowo-Narodowy. Tą nazwę narodowcy zmienili w 1928 roku na Stronnictwo Narodowe. Głównym przywódcą, takim głównym duchowym przywódcą tego obozu narodowego był Roman Dmowski. Bardzo również znanym działaczem był obozu narodowego był Władysław Grabski, późniejszy premier, autor reformy skarbowo-walutowej, ekonomista. Jeśli chodzi o narodowców, no to jaki światopogląd reprezentowali, jakie mieli pomysły na reformy. No, słuchajcie, jak już wcześniej wspomniałam, Roman Dmowski i Obóz Narodowy byli za no, mniejszą tolerancją na pewno niż lewica wobec mniejszości narodowych. Uważali, że mniejszości narodowe, które mieszkają, znalazły się w ramach państwowości polskiej, powinny się spolonizować. Podobne poglądy miała tak zwana chadecja, czyli Chrześcijańsko-Narodowe Stronnictwo Pracy. Tutaj głównym liderem, przywódcą chadeków był Wojciech Korfanty, znany z powstań śląskich, jeden z przywódców powstań śląskich, działacz również polski na Górnym Śląsku. No z tym, że chadecy w odróżnieniu od narodowców nie stawiali tak na ostrzu noża sprawy polonizacji mniejszości narodowych, natomiast postulowali ściślejszy związek państwa z Kościołem. Zarówno endecy, jak i chadecy stanowili tą prawą stronę polskiego parlamentu i tak jak już wspomniałam, w 1919 roku ta prawa strona wybory wygrała.
Lewą stronę polskiej sceny politycznej stanowiła Polska Partia Socjalistyczna. Jakie poglądy miała lewica? Jeśli chodzi o podejście do mniejszości narodowych, no to jak to lewica miała podejście dosyć tolerancyjne. Uważano, że mniejszości narodowe nie powinny być dyskryminowane i powinny być równouprawnione razem z ludnością polską. Socjaliści oczywiście byli za gospodarką kapitalistyczną, ale kontrolowaną przez państwo, za ochroną praw pracowniczych. Postulowali oczywiście rozdział Kościoła od państwa i niezaangażowanie polityczne Kościoła. Centrum polskiego Sejmu, polskiej sceny politycznej stanowiła partia, podobnie jak dzisiaj, Polskie Stronnictwo Ludowe. Jedna z najstarszych partii w Polsce, która powstała jeszcze pod zaborami jako Stronnictwo Ludowe. Nazwa Polskie Stronnictwo Ludowe obowiązywała od 1915 roku i tutaj głównymi działaczami byli Wincenty Witos, jeden z głównych założycieli tej partii, Jan Stapiński i Maciej Rataj. Wiemy, że PSL było podzielone na dwie frakcje. PSL Wyzwolenie, które było bardziej lewicowe i chętniej wchodziło w koalicję z lewicą, i PSL Piast, które było z kolei bardziej konserwatywne, prawicowe i w dwudziestoleciu międzywojennym chętniej wchodziło w koalicję z partiami prawicowymi, przede wszystkim z Chadecją i Endecją. No wiadomo, słuchajcie, PSL reprezentowało głównie interesy wsi, wówczas mówiło się interesy włościan, czyli chłopów. Zaraz po wyborach uchwalono tak zwaną małą konstytucję, konstytucję tymczasową, która miała obowiązywać do czasu uchwalenia tej właściwej. I według tej małej konstytucji Józefowi Piłsudskiemu przyznano tytuł naczelnika państwa, miał on sprawować ten urząd do momentu wyboru prezydenta. No i określono ramy ustrojowe odrodzonej Polski. Polska miała być republiką demokratyczną z systemem parlamentarno-gabinetowym, podobnie jak dziś, co oznaczało przewagę parlamentu w układzie tutaj władz, nadrzędnych władz Polski. Parlament miał tutaj przewagę. Ta przewaga parlamentu wyrażała się przede wszystkim w wotum zaufania bądź wyrażaniu wotum zaufania bądź nieufności wobec rządu. Rząd był odpowiedzialny przed parlamentem. Właściwą konstytucję, konstytucję marcową, uchwalono w 1921 roku. No i tak jak już wspomniałam, ona potwierdzała te zasady ustrojowe małej konstytucji, więc byliśmy republiką demokratyczną z systemem parlamentarno-gabinetowym, czyli przewagą tutaj parlamentu nad władzą wykonawczą. Władza ustawodawcza miała przewagę nad władzą wykonawczą.
Władzę wykonawczą stanowił rząd i prezydent wybierany na 7 lat przez Zgromadzenie Narodowe, czyli połączone izby Sejmu i Senatu. Prawica, która miała wówczas większość w Sejmie, celowo nie przyznała zbyt wysokich kompetencji prezydentowi, ponieważ obawiała się, że tym prezydentem zostanie wybrany Piłsudski, że wystartuje w wyborach i z racji tego, że miał ogromne poparcie społeczne, zostanie wybrany na prezydenta. Tego prawica chciała uniknąć, ponieważ Piłsudski, no tak jak już wspomniałam, on przed I wojną światową należał do PPS-u i pomimo tego, że w 1918 roku oświadczył, że odrzuca sztandar każdej partii, że jest ponad partiami, no to prawica wiedziała, że jego sympatie są po stronie lewicy. Dlatego w Konstytucji Marcowej prezydent tak naprawdę jego rola była ograniczona, podobnie jak dziś, do funkcji reprezentacyjnych. Miał co prawda prawo nadawania tytułów naukowych, odznaczeń wojskowych, miał prawo łaski. Oficjalnie był również głównodowodzącym Armią Polską, ale tylko na czas pokoju. No niemniej jednak jego rola była mocno ograniczona właśnie tylko do tych funkcji takich reprezentacyjnych. Konstytucja marcowa również zapewniała bardzo szeroki wachlarz praw i wolności obywatelskich, prawo wolności słowa, wolności druku, zakaz cenzury prewencyjnej, wolność światopoglądowa, wolność wyznaniowa, prawo dla mniejszości do kultywowania własnych tradycji, własnego wyznania. Także no, polskie społeczeństwo mogło się cieszyć naprawdę takimi samymi swobodami obywatelskimi, takimi samymi prawami człowieka jak dziś. Warto wspomnieć, że na początku odradzania się tej państwowości polskiej bardzo często dochodziło do zmiany rządów, do zmiany premierów. Na początku nawet co kilka tygodni i jeżeli jakiś rząd się utrzymywał przez rok, to już był to sukces. Także były to bardzo niestabilne rządy. W 1922 roku po raz pierwszy wybrano w historii Polski prezydenta. Przypominam, według Konstytucji Marcowej prezydenta wybierało Zgromadzenie Narodowe, czyli połączone izby Sejmu i Senatu. Prezydent nie był wybierany tak jak dzisiaj w wyborach powszechnych przez obywateli, tylko właśnie przez parlament. Było trzech poważnych kandydatów.
Gabriel Narutowicz, Stanisław Wojciechowski i hrabia Maurycy Zamoyski. Decyzją parlamentu prezydentem został wybrany Gabriel Narutowicz. Wybory miały miejsce 9 grudnia. Ten wybór bardzo nie spodobał się dominującej endecji, w ogóle prawicy, ponieważ ich kandydatem był Maurycy hrabia Zamoyski. No i liczyli na to, że to jego kandydatura zdobędzie największą ilość głosów. Dopatrzono się również tego, że Gabriel Narutowicz wygrał dzięki głosom posłów mniejszości narodowych. Dlatego bardzo szybko został nazwany żydowskim bądź niemieckim prezydentem i przeciwko niemu rozpętała się właśnie w prawicowej prasie już następnego dnia po wyborze taka dosyć ostra nagonka w prasie. Dzisiaj byśmy to nazwali hejtem. Być może pod wpływem tych właśnie nieprzychylnych nowemu prezydentowi artykułów jeden z takich fanatycznych zwolenników endecji, dawniej również jej członek, pracownik Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, Eligiusz Niewiadomski, postanowił dokonać samosądu na prezydencie i pozbawić go życia. 16 grudnia, kilka dni po zaprzysiężeniu Gabriela Narutowicza na prezydenta, Eligiusz Niewiadomski zastrzelił go podczas otwarcia wystawy w warszawskiej Galerii Sztuki Zachęta. Prezydent zginął w wyniku odniesionych ran. Eligiusz Niewiadomski został oczywiście zatrzymany i również skazany na karę śmierci za zamordowanie prezydenta, a na następcę został wybrany Stanisław Wojciechowski. Także pierwszy prezydent II Rzeczpospolitej sprawował swoją władzę niecały tydzień w grudniu 1922 roku. Stanisław Wojciechowski w latach 1922 do przewrotu majowego, czyli do 1926 roku. W 1923 roku powstała koalicja endecji, chadecji i Partii Centrum, czyli PSL-u Piast, zwana przez opozycję potocznie pod nazwą Hieno-Piast. Koalicja ta powstała na mocy tak zwanego Paktu Lanckorońskiego, zawartego przez głównych przywódców partii właśnie endeckiej, chadeckiej i PSL-u.
No, wbrew takiej obiegowej opinii, ta umowa nie została podpisana w Lanckoronie. Tam były w posiadłości jednego z sygnatariuszy paktu były negocjowane warunki tej koalicji. Niemniej jednak sama umowa została podpisana w Warszawie, ale znana jest pod nazwą właśnie Paktu Lanckorońskiego. Wincenty Witos został wybrany na premiera nowego rządu, no i nastały rządy właśnie centroprawicy. Po tych wydarzeniach, również pod wpływem tego wydarzenia, jakim było zamordowanie prezydenta Narutowicza, Piłsudski postanowił się wycofać z życia politycznego i w 1923 roku wyjechał z Warszawy, zamieszkał w swojej willi Milusin w Sulejówku pod Warszawą i stamtąd jedynie komentował polskie życie polityczne, udzielając wywiadów prasie i w bardzo takich niewybrednych słowach wyrażając się zarówno o polskim Sejmie, o polskim systemie demokratycznym, który nazywał sejmokracją. No i całkowicie zrezygnował z władzy, również z tej władzy wojskowej i właśnie skupił się głównie na komentowaniu tego, co się dzieje w polskiej polityce. Oczywiście zachowując kontakty z wieloma dowódcami wojskowymi i mając cały czas wsparcie części armii i części żołnierzy, którzy go, no wiadomo, od czasów Legionów i wojny polsko-bolszewickiej uwielbiali.